IPDA to jedno z niesamowicie potężnych narzędzi ze stajni konceptów ICT, dzięki któremu w bardzo szybki sposób jesteśmy w stanie określić, jaki obecnie jest bias i czy znajdujemy się w premium, czy w discount w ramach wyższych interwałów, w tym przypadku interwału dziennego. I żeby to określić, tak jak Wam już wcześniej wspominałem, musimy zmierzyć ostatnie 20, 40 i 60 dni handlowych od momentu, w którym znajdujemy się teraz, więc jest to o tyle wygodne, że po prostu to będzie się z nami przesuwać w momencie, kiedy będziemy po prostu szli dalej na wykresie. Jest wiele wskaźników, które to ułatwiają, no ale w tym momencie, skoro znajduję się w premium, to już wiem, że zgodnie z konceptami ICT chciałbym tutaj szukać mimo wszystko shortów, więc szukam, jakie mam ostatnie point of interest w kierunku short, skoro jestem w tak mocnym premium. Patrzę, że mam tutaj dane fair value gap, mam tutaj konkretny rodzaj order blocka, do którego mógłbym się odnieść. No i w tym momencie dużo łatwiej mi jest wtedy, jeśli pojawi się setup na shorta, to antycypować konkretne miejsce, do którego cena może podążać. Sami zwróćcie uwagę zresztą, jak pięknie tutaj ten order block został zrespektowany i jak fajnie nam się tu wszystko przesuwa i jaką mamy ekspansję na przykład w tym momencie w ramach właśnie wszystkich IPD. Więc jest to bardzo mocne narzędzie, proste, ale daje nam dużo, dużo możliwości.